Cześć kochani, witam Was serdecznie na moim kanale The Amerykanka. Z tej strony jak zwykle Karolina i zapraszam do kolejnego odcinka, w którym pokażę Wam moją szkołę Madonna University. Jak nie wiecie, to ja jestem studentką na amerykańskiej uczelni w stanie Michigan, a właściwie już skończyłam swoje studia nie tak dawno temu. Dlatego jeżeli taki content Was interesuje, to zapraszam do dzisiejszego odcinka. I oczywiście musimy zacząć od Departamentu Mediów, który jest no najbliższy mojemu sercu i jesteśmy właśnie w tym miejscu, które jest niestety zamknięte, ponieważ skończył się semestr, ale nic nie tracimy, ponieważ tutaj są tylko sale wykładowe. Natomiast zaraz Wam pokażę, jak wygląda moje studio telewizyjne, co jest na pewno rzadkością na amerykańskich uczelniach, ponieważ no nie każda szkoła coś takiego ma. Zajrzymy sobie teraz tutaj do control room, czyli do tak zwanej chyba reżyserki, mogłabym tak powiedzieć. Natomiast moje studio telewizyjne, jak widzicie, znajduje się tutaj.
Hey Dan!
Hello, how are you?
Zajęcia, które tutaj miałam, to między innymi editing, film production, television production, gdzie produkowaliśmy z całą klasą prawdziwy talk show, który nazywa się Celebrate Michigan i jest on emitowany w każdą sobotę o piątej rano, czyli to jest prawdziwa, autentyczna telewizja, która trafia do normalnych ludzi, prawdziwych domów, do normalnych kanałów telewizyjnych, oczywiście tych lokalnych na razie, ale właśnie to miejsce otworzyło mi przepiękne możliwości na produkcję telewizyjną z firmą E S P N. Zaraz obok chciałam Wam pokazać moją salę, gdzie miałam astronomię. Wykładał tutaj nauczyciel z Iranu. Skorzystamy sobie z okazji, ponieważ właśnie nasz sklepik z gadżetami jest otwarty. I co tu możecie znaleźć? No, możecie tutaj znaleźć wszystko z logiem mojej szkoły. Czy to są kardigany, czy swetry, koszulki, piżamy, polo, dżinsy, klapki, długopisy, zeszyty, kubki, nawet The Amerykankę w lustrze. No mogłabym to długo, <laughs> długo wymieniać, co tutaj możecie znaleźć i co ja sobie chcę tutaj kupić. To na pewno by była naklejka z siatkówki na moje nowe auto, które planuję kupić. Jak widzicie, no pełen asortyment do koloru, do wyboru. Do koloru może nie, bo tylko jak widzicie moja szkoła ma kolory złote, niebieskie i białe, także <laughs> wszystkie kolory, jakie możecie tutaj znaleźć. Jesteśmy teraz na środku naszego Franciscan Center. Zazwyczaj tutaj są inne stoły, ale właśnie z powodu graduation ten wystrój się troszeczkę zmienił. I co tutaj jest bardzo interesujące, to właśnie ten witraż. Zobaczcie, tutaj jest napisane, oczywiście w jakim języku? Po polsku. I tutaj pisze: ofiarowało Bractwo Świętego Jana Kantego.
Przepiękny witraż. To jest moje ulubione chyba miejsce. Tak, zdecydowanie. To jest moje ulubione miejsce na kampusie. Zobaczcie, z tego miejsca. Tutaj są wszystkie flagi studentów zagranicznych. Natomiast nasza flaga znajduje się tutaj. I z tego budynku przenosimy się do następnego budynku, który nazywa się Administration Building, w którym tak naprawdę miałam najwięcej zajęć, takich typowo dziennikarskich zajęć, e, zajęć z języka angielskiego, zajęć religijnych, czyli tak, tak zwanych zapychaczy klasowych. Bardzo interesujący pokój, którym chciałam Wam pokazać, to jest Prayer Room i jest to pomieszczenie, do którego możecie przyjść i wykorzystać swój czas z Bogiem. Mogłabym tak to po prostu ująć w takie słowa. Macie takie miejsce na modlitwę, krzyż, okna z witrażami, obrazki świętych oraz książki. Jak widzicie, znajdziecie tutaj Biblię, ale także inne książki, jak na przykład książka do biologii albo chemii. Także no, różnie studenci tutaj wykorzystują swój czas. Będziemy teraz zbliżać się do tak zwanego mail room, czyli w pokoju, w którym zbiera się cała poczta z całego uniwersytetu. I tutaj ja chodzę odbierać tą pocztę podczas mojej pracy. Jak widzicie, każdy departament ma swoją skrzynkę. I takie maszyny to też bardzo częsty element wystroju uniwersytetów. Jak widzicie, jesteśmy teraz na rozwidleniu dróg. Pójdziemy w tą stronę, ponieważ to jest skrzydło I T, e, pomocy technologicznej całego uniwersytetu, także jeżeli coś się stanie z serwerem, to miejsce właśnie pomaga naprawić problem. Także tak wygląda nasze helpdesk w mojej szkole. Idziemy teraz do skrzydła, gdzie znajdują się laboratoria technologiczne. Mogłabym tak powiedzieć, znajdują się tam pomieszczenia wypchane komputerami Maca i właśnie idziemy do jednego laboratorium, które jest wypchane, chyba ma ponad sto komputerów Maców i to jest klasa, w której uczymy się różne oprogramowania Adobe. Ale oczywiście jest zamknięta. Niestety nie pokażę Wam, jak ta klasa wygląda, ale jest naprawdę interesująca. Natomiast po tej stronie, jak widzicie, znajdziemy Business Office, czyli najważniejsze pomieszczenie w szkole, ponieważ tutaj gromadzą Wasze pieniążki. W tym korytarzu możecie znaleźć takie miejsce do nauki. To jest dźwiękoszczelne pomieszczenie, także no nic nie słychać na zewnątrz, co tam się robi w środku i nie słychać w środku, co się dzieje na zewnątrz. Także tak to wygląda. Bardzo często tutaj studenci z tego korzystają.
W tym samym budynku też możecie znaleźć taką ostoję dla studentów, czyli lounge, który nazywa się Take Five. I jest to taki nasz mały sklepik, oczywiście zamknięty, ponieważ nagrywam to już po semestrze szkolnym. Teraz zaczęły się wakacje, także tak wygląda nasz sklepik, w którym jest trochę drogo, także nie polecam tutaj kupować nic. Oraz także w tym sklepiku mamy swojego Starbucksa. Będziemy teraz dochodzić do kolejnego departamentu, który nazywa się Departamentem Sztuki, tak jak widzicie. Department, department, czyli Departament Artu. <laughs> Wszystko, co jest z tym związane. Miałam tutaj zajęcia, które nazywały się Graphic Design i muszę Wam powiedzieć, że byłam jedną z najgorszych, <laughs> najmniej utalentowanych studentów, ponieważ no, ja nie mam niestety talentu do rysowania. O, przeszłam swoją klasę, niestety oczywiście jest zamknięta. Tak wygląda moja klasa. Graphic Design, a zresztą wszyscy moi koledzy z klasy to byli właśnie na kierunku Graphic Design. Także oni mieli lepsze zdolności niż ja. Ale jak widzicie, tutaj mamy też zajęcia stworzenia takich rzeczy. Natomiast tutaj jest pracownia właśnie do rzeźbienia, do malowania. Także jak widzicie, tak wygląda taka pracownia. I tutaj zaraz obok jest następna. Już nie pamiętam, która jest do rzeźbienia. No ale dwie są bardzo podobne. Wybieramy się teraz do mojej starej hali, ponieważ y, zmieniliśmy nasze budynki, w której trenowaliśmy, bo dostaliśmy nową halę. Także idziemy zobaczyć, jak moja stara hala, na której grałam rok temu, wygląda. Niestety, kochani, chciałam Wam pokazać swoją starą salę gimnastyczną, z której korzystaliśmy rok temu. Natomiast dostaliśmy nowy budynek e, i jak ten budynek wygląda w środku, zobaczycie za chwilę. To nie jest nagranie z dzisiaj, to jest nagranie już kiedyś to nagrałam, ale mam nadzieję, że to Wam nie będzie przeszkadzało. Ten właśnie department, który zajmuje się wszystkimi sportami, to jest jakby osobny budynek w ogóle po drugiej stronie mojej szkoły i tutaj mamy nową halę, praktycznie dwie nowe hale. Mamy także tutaj siłownię. O, wygląda na to, że jeszcze tutaj nikogo nie ma. Tutaj jest biuro y, mojego menadżera od marketingu sportowego. Tutaj jest biuro moich trenerów do siatkówki i do softball. Idziemy zobaczyć. Więc widzicie, tak wygląda biuro, jeżeli tak można nazwać biurem moich trenerów. Tutaj są jeszcze inne, takie jakby boksy innych trenerów.
Idę Wam teraz pokazać siłownię, z której tylko mogą korzystać e, student atleta, studenci atleci, <laughs> czyli tylko sportowcy mogą tutaj wchodzić. Więc jak widzicie, dwie bieżnie, taki orbitrek, rowerki. Wszystko było zaprojektowane, jak widzicie, Madonna, Madonna Crusaders. Także to jest wszystko pod nas zrobione. I tutaj przychodzimy ćwiczyć drużynowo. Tu jest nasz Athletic Training Room, ale widzę jeszcze zamknięty. Dzisiaj jest sobota, dlatego <laughs> dużo miejsc jest zamkniętych i światła są pogaszone, ale my idziemy do naszej przepięknej szatni. Jak widzicie, volleyball. Zobaczymy, czy ktoś już jest. Hey guys! A tu moja szafka. Karolina Noszczyk. Mamy taką właśnie szafkę. Nie wiem, czy wam już to pokazywałam. Tutaj swoje rzeczy mam. Tak wygląda. Można ją otworzyć z tej strony.
Well, come in means two different things.
Idziemy teraz do jednego z moich ulubionych skrzydeł, ponieważ wybieramy się do sali, która nazywa się Kresge Hall, ale po drodze mijamy pracownię biologiczną, chemiczną, bo chcę Wam pokazać właśnie, jak ta sala wykładowa wygląda. Ale wracając, idziemy właśnie teraz do sali, która nazywa się Kresge Hall i jest to największa sala wykładowa, która tak samo jest, mogłabym to nazwać e, salą teatralną. I właśnie idąc po drodze możemy spotkać taką znaną twarz. Oto bardzo proszę, Jan Paweł. Bo muszę Wam powiedzieć, że Amerykanie, szczególnie tutaj w mojej szkole, uwielbiają Jana Pawła drugiego. A nawet zdarzyła mi się taka sytuacja, że przyszła do mnie pani, gdy dowiedziała się, że jestem z Polski i prawie się popłakała, bo opowiedziała mi swoją historię o tym, jak spotkała Jana Pawła drugiego i nawet trzymała go za rękę. Jak widzicie, już wchodzimy do Kresge Hall. Tutaj Jan Paweł drugi, przepiękny obraz. I przedstawiam Wam tą przepiękną salę, w której ja miałam zajęcia, które nazywały się Humanities. Jeżeli nie widzicie, bo tam jest troszeczkę ciemno, to jest scena, na której jest fortepian i właśnie ta klasa składała się z literatury, historii, z muzyki i z, ze sztuki. Aha, zapomniałam Wam powiedzieć, że nagrywam ten odcinek w dniu graduacji studentów. To nie jest moja graduacja, tylko innego kierunku. Jak widzicie, ludzie tutaj idą. Hello, congrats!
What was your major? Tak jak widzieliście, kończą właśnie ludzie studia i właśnie chłopak był na Wydziale Historii. Także dzisiaj miał swoją graduację. Nadal jesteśmy obok budynku administracyjnego. Natomiast ten budynek to nowy budynek, który był wybudowany za ponad piętnaście milionów dolarów. Także wiecie, na co szkoła spędza pieniądze i dlaczego to tuition amerykańskie jest tak drogie. No bo muszą budować takie budynki z ładowarkami do elektrycznych samochodów. A my idziemy teraz do jakby wejścia do mojej szkoły i będziemy iść na drugie piętro w tym samym budynku. I witam w Madonna University. Na powitaniu wita Was Mary Angela. Jest to założycielka Felician Sister, czyli założycielki mojej szkoły, czyli polskie zakonnice. Taka historia mojej szkoły, kto by się spodziewał. Oh, congrats, John Marco.
Thank you.
Well deserved. Jak widzicie, ta szkoła jest no taka rozgałęziona. Mamy tu zawsze trzy drogi do wyboru, ale będziemy teraz podążać w kierunku Departamentu Education and Humanities, ponieważ ja właśnie tam pracuję i idę właśnie Wam pokazać moje biuro. Mam nadzieję, że jest otwarte. Także teraz wszystko, co widzicie, to jest moja codzienna droga do pracy. O, jak widzicie, panie ubrane hello. Looking good. <laughs> O, niestety moje biuro jest zamknięte. Mm. Ale to nic, bo na pewno zobaczycie to nieraz na moich vlogach. Pokażę Wam moje nauczycielki, z którymi ja pracuję. O, to jest pani doktor Karen, to jest y, Dean, czyli po polsku to się nazywa dziekan. I to są wszystkie właśnie nauczycielki, z którymi ja pracuję. O, będę za nimi bardzo tęsknić. I co pewnie bym przeoczyła, bo dla mnie to już jest całkiem normalne, ale jak wiecie z amerykańskich firm, filmów, że to jest no mega popularne, takie fontanny z wodą. No i to jest prawda, one są wszędzie. No i wreszcie jesteśmy gdzieś, gdzie czuję się jak ryba w wodzie, ponieważ to jest mój korytarz. To jest korytarz Departamentu English, czyli Departamentu Angielskiego i oczywiście mój kierunek, czyli dziennikarstwo, też się znajduje w tym departamencie, w tym segmencie szkoły. Dlatego to, co za mną widzicie i przede mną, to są właśnie wszystkie klasy, w których ja miałam swoje zajęcia przez te no dwa lata tutaj w Madonnie. No i nie tylko klasy dziennikarskie, bo miałam tutaj też klasy religijne, Zaraz będziemy mijać moją klasę religijną oraz klasy komunikacji. Także dużo radości, dużo nerwów i dużo, dużo fajnych wspomnień zostawiam tutaj na pewno. Zaraz Wam pokażę moją klasę, w, których, w której odbywały się zajęcia Mass Communication. I tak naprawdę ta klasa to jest dobry przykład na to, żeby Wam pokazać, jak wyglądają klasy na moim uniwersytecie, bo jak widzicie, te klasy nie są duże. Moja szkoła nie jest duża, to jest szkoła prywatna i szkoła katolicka, więc no nie można tej szkoły porównać do szkoły na przykład stanowej. Natomiast tutaj jest biuro mojego advisor. No i spędziłam tu kupę <laughs> czasu, rozważając mój kierunek, decydując, jakie mam wziąć następne zajęcia. Także no dużo, dużo czasu tutaj spędziłam na tym całym korytarzu. A, wspomnienia. Oczywiście, co to by była za szkoła, jeżeli nie mielibyśmy biblioteki szkolnej? No i oczywiście taką bibliotekę szkolną mamy, do której się zaraz wybieramy. <laughs> Z takimi ryma, rymami wam polecę. Ale no, nie wydaje mi się, że ta o, chyba jest otwarta. Zaraz zobaczymy, no ale chciałam wam też pokazać ten przepiękny korytarz, który prowadzi do naszej przepięknej biblioteki. I przy okazji zobaczcie sobie wystawę sztuki. Aha, pamiętacie, co wam powiedziałam, że byłam jedną z najgorszych studentów? Nie najgorszych, zawsze się starałam, tylko miałam za mało talentu na to. To właśnie to są dzieła studentów. Jak widzicie, ja robię takie opakowania. Wszystko, co jest z graphic design. Oraz zobaczcie, przepiękne miejsce do odpoczynku między klasami. Też tutaj bardzo lubiłam przychodzić, choćby zadzwonić do mojej mamy, albo właśnie poczekać na następne zajęcia. I właśnie idę pokazać Wam, jak wygląda biblioteka. Hello! Więc naprawdę nic wielkiego. Jeżeli macie problem z waszymi esejami, zawsze możecie iść tam. To jest Writing Center. No jak widzicie, w dobie pandemii wszystko jest ograniczone, niestety. Ale to jest moja biblioteka. Po tamtej stronie są działy z książkami. Oczywiście teraz to jest wszystko zamknięte, ale no tak wygląda amerykańska biblioteka. I właśnie ten korytarz dalej będzie prowadził do naszego Kresge Hall, jeżeli pójdziecie po schodkach w dół. Ale chcę Wam pokazać te mega polskie dywany z podobiznami świętych. Chciałam Wam pokazać przepiękny widok na mój kampus, gdy tylko wychodzicie właśnie z tego budynku.
Co Was czeka? Co ucieszy Wasze oczy? Ucieszy Wasze oczy ten przepiękny widok właśnie na centrum mojego kampusu. Jak widzicie z zewnątrz, tutaj jest budynek administracyjny, tutaj jest budynek Franciscan Center, czyli budynek technologiczny i naukowy. Wychodząc tymi drzwiami, mamy tutaj przepiękny widok na naszą kafeterię, na naszą stołówkę, która też jest połączona z akademikiem. Akademikiem dla pierwszoroczniaków, ponieważ jest to najtańsza opcja na kampusie i jest to też opcja bez klimatyzacji, czyli wszyscy freshmeni muszą najpierw przejść przez piekło, żeby potem wynająć sobie ładniejsze mieszkania. No niestety, taka jest polityka w Ameryce, bo wydaje mi się, że nikt by nie chciał mieszkać w tym akademiku, no ale wprowadzili takie zasady, no i niestety trzeba ich przestrzegać. Jeszcze, żeby Wam dać takie małe rozeznanie, w jakich odległościach musiałam się przemieszczać, więc za tym starym akademikiem jest mój apartament, taki jakby kompleks apartamentów, więc ja mieszkam tam. Tutaj jest moja stołówka i pod stołówką jest siłownia. Moje wszystkie zajęcia odbywały się w tym budynku lub w tamtym budynku, natomiast w pierwszym roku moja hala sportowa, czyli codzienne treningi odbywały się właśnie w tamtą stronę, w tamtym budynku, więc jak widzicie, wszystko było w bardzo bliskich odległościach, nie potrzebowałam tak naprawdę żadnego auta. Potem w drugim roku zmieniliśmy lokalizację sportową, moją halę, więc miałam troszeczkę więcej do chodzenia, ale nie było z tym też żadnego problemu, ponieważ to było około piętnaście minut piechotką. Kochani, to na tyle w moim odcinku o moim turze, po mojej szkole amerykańskiej. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Jeżeli ten filmik Wam się podobał, to pamiętajcie, żeby go skomentować i zostawić łapkę w górę. Oczywiście subskrybujcie mój kanał, jeżeli jesteście ciekawi, co się będzie u mnie dalej w życiu działo. Bardzo to doceniam i dziękuję, że jesteście. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, kochani.